Uważajcie proszę na tą zabawkę dla dzieci. Ja już nie mam jej tutaj fizycznie, dlatego że jak zorientowaliśmy się o tym, o czym za chwilę usłyszycie, od razu ją wyrzuciliśmy. My tą zabawkę dostaliśmy, kiedy Julianka miała jakieś 6 miesięcy i to był też taki czas, że ona wszystko wkładała do buzi. Za którymś razem Zygmunt zauważył, że Julianka, wkładając ją do buzi, bardzo dziwnie reaguje. Krzywi się, jednocześnie odkłada, przyciąga z powrotem, liże i po prostu coś go zaniepokoiło. No i sam spróbował, polizał tą zabawkę, zawołał mnie, ja również polizałam i byliśmy w ogromnym szoku. Gorycz, którą czułam po polizaniu tego plastiku, jest nie do opisania i nigdy w życiu nie czułam czegoś takiego. Nie byłam w stanie pozbyć się tej goryczy przez dobrych kilka godzin. Przeczytałam później, że do produkcji tych zabawek jest używany jakiś zmiękczacz do plastiku, który jest bardzo szkodliwy. Nie powtórzę Wam tego tutaj dokładnie, myślałam, że tak było tylko u nas, ale jakiś czas później pojechałam do mojej koleżanki, która również miała tą zabawkę. Od razu jak ją zobaczyłam, powiedziałam: słuchaj, spróbuj tej zabawki i zobacz, czy ona nie jest gorzka. Próbowała, momentalnie ją wyrzuciła. Jeżeli macie tą zabawkę w domu, a to jest niestety popularna zabawka z Canpola, koniecznie sprawdźcie, poliżcie. Od tego momentu ja sprawdzam już w ten sposób każdą zabawkę Julianki, bo nie chcę, żeby niepotrzebnie się truła, a naprawdę artykuły, które przeczytałam później o tej zabawce, były przerażające.